Dobry, dobry, witam was moi kochani niezwykle gorąco oraz serdecznie w kolejnym odcinku z Pogromców Mitów, ale tym razem z Red Dead dwa. Ostatnio wrzuciłem posta na kartę społeczności, że coś tam zamierzam sobie w Red Dead dwa w najbliższym czasie prywatnie popykać. No i z uwagi na to, że wiem, jaka to jest fajna, a przede wszystkim rozbudowana gra, no to poprosiłem znawców, żeby napisali trochę mitów, które ewentualnie tam gdzieś w wolnej chwilce mógłbym sobie zbadać. No i się okazało, że tych mitów macie dużo, bo mi napisaliście i pod tym postem, i jeszcze na maila wysłaliście, także generalnie jest co sprawdzać. W związku z tym dzisiaj sobie kilka mitów zbadamy, no i dajcie znaka, jak obejrzycie to wideo, czy w ogóle ma to jakikolwiek sens. No i czy ewentualnie więcej takich odcinków z Red Dead dwa chcielibyście zobaczyć. A, no i właśnie, jak coś, to ja z Red Dead dwa jestem amator, więc jeżeli będę popełniał jakieś głupie błędy albo coś w tym stylu, to oczywiście sekcja komentarzy należy do was. No wiecie, ja tę grę tak naprawdę poznaję od podstaw. No a żeby kupić fajne, eleganckie gierki w super cenie, to zapraszam was do serwisu Eneba. Znajdziecie tam zarówno nowe, jak i stare gry, szarki, paysafe cardy, widolce, no i inne różnego rodzaju doładowania. Na górze strony macie zawsze wyświetlone zakładki, w których ukryte są aktualne promki. Kluczyki do gier, które kupicie, aktywujecie normalnie na wybranej przez siebie platformie. Także jeżeli szukacie przykładowo jakiejś gry do kupienia, to wpadnijcie na Enebę, aby zobaczyć, czy to, czego szukacie, nie znajdziecie tam przypadkiem w lepszej cenie. Potrzebne linki zostawiam w opisie. Gdy strzelisz w beczkę z jakimkolwiek płynem, to będzie on wylewał się do poziomu, w którym strzeliłeś. Tak sobie przeglądałem, moi drodzy, mniej więcej stroje dostępne dla Artura i wszystko fajnie, wszystko spoko, ale wyskoczyło mi to i powiem wam, że troszkę się przeraziłem. Tak czy siak chodzi mi o to, żebyście dali znaka, który strój waszym zdaniem jest najfajniejszy i którego potencjalnie będziemy wykorzystywać w kolejnych filmach. Nie jest w ogóle, słuchajcie, tak prosto taką beczkę znaleźć. Duża ilość beczek, którą można znaleźć na ulicach, no one wszystkie są po prostu pozamykane, co nie? Natomiast wydaje mi się, że mamy pierwszego kandydata. Nie jest to może stricte tego rodzaju beczka, ale wydaje mi się, że jeżeli ten mit działa, to powinien też zadziałać na takim czymś. Zatem oddajmy sobie strzał numer jeden, numer dwa. O, czyżby się, moi drodzy, okazało, że tego nie można tak łatwo przestrzelić, jakby się to mogło wydawać. Spróbujmy sobie do tego wykorzystać broń trochę większego kalibru, może ona coś pomoże. No ale jak widzimy, niestety to ni cholery nie działa. Można nawalać ile się chce w takie coś, a no żadna dziura nie powstaje. Natomiast słuchajcie, po wpisaniu frazy water kilka mi ciekawych rzeczy w trainerze wyskoczyło, także sobie je za chwilkę zobaczymy. O, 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 o. Ej, dobra guys, tu nic nie działa, serio, kurde, jakąkolwiek beczkę sobie nie zespawnuję i w niej jest woda w środku, to takiej beczki po prostu nie da się przestrzelić. Także dajcie znaka, czy czegoś źle nie robię, nie? Bo jestem w tej grze, tak jak mówiłem, nowicjuszem. Może troszkę tutaj osoba, która napisała mit, mogłaby mnie nakierować, na którą rzecz, na którą beczkę dokładnie, sorry, o którą beczkę dokładnie może chodzić, nie? Bo jeżeli chodzi o te wszystkie beczki, które ja testowałem, te jakieś tam naczynia z wodą, to ich po prostu się przestrzelić, słuchajcie, nie da. Możesz wysadzić niezapalony dynamit za pomocą strzału z broni palnej, ale jak użyjesz łuku, to wtedy nie dojdzie do eksplozji. Możesz ewentualnie wrzucić dynamit w ogień, też wybuchnie.
Kurde, nie można mitu zbadać, już jakaś rozpierducha, gdzieś wbiłem na jakąś farmę, kurczę, i mnie teraz ścigają, nie dają mi w ogóle spokoju. O, ale dostał. Ej, ta gra jest zajebista, serio. No tak, słuchajcie, ogólnie to ma to duży sens, no bo jak tylko sobie takiego dynamita gdzieś tam rzucimy, to on lada moment wybucha i nawet nie ma czasu, nie ma takiego momentu, w którym moglibyśmy sobie w niego strzelić. Ten wybuch po prostu, on następuje zbyt szybko. Więc po prostu sobie zrobimy to w ten sposób, że upuścimy aktualnie trzymaną przez Artura broń. O, proszę bardzo. Dodałem sobie do ekwipunku łuk, ale on się nie pojawił, kurde, nie wiem czemu. No okej, w końcu się udało i w tym momencie, no z tego co tutaj napisał y, twórca tego mitu, jak będziemy ładować w dynamit z łuku, to on wybuchnąć nie powinien. Okej, pierwsza strzała. Wydaje mi się, że trafiłem idealnie. Druga chyba też wpadła idealnie i spróbujmy jeszcze jedną strzałę, czyli strzałę numer trzy. Okej. Pokażę wam z bliska, jak to wygląda. Wiem, że gdy przybliżam, trochę się jakość rozpierdupca, ale zobaczcie, że strzały idealnie wylądowały w lasce dynamitu, więc ona, gdyby było inaczej niż napisał twórca mitu, ona po prostu powinna wybuchnąć. Zatem jeżeli chodzi o to, to tutaj wszystko się zgadza, natomiast zobaczmy, czy dynamit faktycznie wybuchnie, jak będziemy w niego strzelać. O kurde, powiem wam, że no chyba jednak tak do końca nie jest, ej. To wszystko wskazuje na to, że mit raczej będzie do obalenia, czy to w trybie skupienia, czy to w trybie tym klasycznym. Jak walimy sobie w dynamit, no to no po prostu w skrócie mówiąc, nic się kurde z nim nie dzieje. Zauważyłem, że w tej wiosce, w której się ostatnio tukłem, jest ognisko, także no spróbujmy sobie jakoś, tylko żeby się kurde nie podpalić, nie? Zmierzam do tego, żebyśmy sobie spróbowali teraz wyrzucić ten dynamit do tego ognia i zobaczyć, czy tu będzie jakaś eksplozja, kurde, ale mi się wydaje, że chyba mi tak się tego nie uda sprawdzić. Spróbujmy, słuchajcie, użyć do tego łuku, ale ze strzałą ognistą, nie? Ona powinna teraz tutaj wszystko podpalić nam ładnie i być może spowoduje właśnie wybuch tej laski dynamitu. Zobaczmy. O nie, ni cholery, słuchajcie, można nawalać, kurde fest, ogień może być duży, dynamit może w nim idealnie leżeć, no ale koniec końców on i tak nie wybucha, także no w taki sposób raczej laski dynamitu po prostu nie jesteśmy w stanie, że tak powiem, zdetonować. Jak grałeś trochę w Red Dead dwa, to wiesz, że łowienie ryb jest mega ciężkie. Na szczęście ryby da się łowić nożem. Ja w tej grze kocham łowić, kocham łowić po prostu. Klimat, jaki tutaj panuje, jest wprost idealny do tego, żeby złowić jakąś piękną rybę i ogólnie zatracić się, że tak powiem, w tej naturze, w tym wszystkim, no i właśnie sobie po prostu w wolnej chwilce połowić. Natomiast, tak jak napisał twórca tego mitu, ja na przykład w ogóle nie potrafię tego robić i w ogóle nie potrafię żadnej, żadnej ryby złowić, autentycznie. Prawie nigdy mi się to nie udaje, bez kitu. O, widzę, że tu jest sporo rybek, także zobaczmy, czy za pomocą tasaka rzeczywiście jesteśmy w stanie rybkę upolować. Włączmy sobie tryb skupienia.
E, no moi drodzy, działa. Rybka upolowana elegancko, zobaczcie. Podnieśmy sobie to w takim razie. Podnieśmy tasak, podnieśmy basa niebieskiego, tak się ta ryba nazywa. O, panie Arturze, podnoś pan to. Dobra, udało się. No i rybka, moi drodzy, czy elegancko znajdzie się tutaj w materiałach? Znalazła się. Także, no jak widać, zdecydowanie mit możemy sobie potwierdzić. Ale to w takim razie mi się wydaje, że nawet istnieje szansa, że będziemy mogli rybę sobie upolować z jakiejś tam innej broni i wcale nie musimy tego łowić. Ja zbytnio nigdy tych tematów wędkarskich nie ogarniałem. Ale no tak wygląda, nie? To wszystko, że jeżeli mogliśmy za pomocą tasaka upolować rybkę, no to za pomocą tam na przykład broni, rewolwera jakiegoś czy coś też będziemy mogli to zrobić. Zobaczcie, teraz sobie złowiłem jakąś inną rybę, no i ona także pojawiła się tutaj w ekwipunku, więc sprawa jasna. Żeby łowić ryby w Red Deadzie dwa nie trzeba mieć wcale wędki, pewnie część z was to wiedziała, no ja niestety nie. Jak zagwiżdżesz, to możesz obudzić zwierzęta. Dobra, podjedziemy sobie, słuchajcie, na jakiś tam Emerald Ranch. Nazwa wskazuje, że tutaj zwierzęta być powinny, a z uwagi na to, że jest godzina ciutkę po drugiej, to prawdopodobnie jakieś zwierzaki powinny spać, więc sobie to przetestujemy właśnie tutaj, właśnie za chwilę. No i proszę, proszę. Wydaje mi się, słuchajcie, że te owieczki sobie wypoczywają, że one sobie śpią, nie? Jak dla mnie na przykład ta owca rzeczywiście śpi, nie? Zresztą one się kompletnie nie ruszają, zwłaszcza na przykład ta, która jest tam po prawo, która leży całkowicie z głową mega blisko trawy, więc raczej jak teraz gwizdniemy i one się nie obudzą, no to próba chyba będzie przeprowadzona dobrze, tak mi się wydaje, więc spróbujmy. Ty, działa, bez kitu, nie? Spróbujmy jeszcze raz. <laughs> Ej, od razu reagują, ej, to działa, bez kitu. Mi się wydaje, że możemy sobie ten mit na spokojnie potwierdzić, ale wykonajmy jeszcze jakąś próbę. A kurde, spłoszyłem je, bez sensu. O, tu mamy kolejnego zwierzaka, który na pewno śpi, także zobaczmy sobie jego. No kurde, działa to, bez kitu, ej, dobre. Dobra, spróbujmy sobie jeszcze trochę z dalszej odległości. Tam ta krówka na pewno śpi, zobaczmy. No i się podnosi, rewelacja, rewelacja, ej, ta gra jest tak naszpikowana detalami, że to jest kosmos, bez kitu. Czy da się ugasić płonącą strzałę, jeżeli bohater, Artur, jeszcze z niej nie strzelił? Mam na myśli, gdy masz strzałę na cięciwie. Mam nadzieję, że zrozumiesz. Dodaję sobie znowu do ekwipunku wszystko, czego potrzebuję, czyli tą całą strzałę ognistą i łuk. Przyłączymy sobie tylko jeszcze strzały na ognistą i wykonamy sobie, słuchajcie, mi się wydaje, dwie próby. Właściwie to trzy. Na początku wejdziemy sobie do, no, jakiegoś tam zbiorniczka wodnego, właściwie do jakiejś tam, nie wiem, rzeczki, jeziorka, jak zwał, tak zwał. I zobaczymy, czy ogień będzie się pojawiał, jak ta strzała będzie zanurzona Pod wodą. Ej, to tu powiem wam, że jestem troszkę w szoku, nie? No bo Red Dead, no póki co szokuje realizmem, a tutaj, kurczę, jak wsadzamy sobie pod wodę tą strzałę, to ona nie gaśnie. Ej, zara, wszystko zależy chyba od tego, na jaką głębokość ją schowamy. Bo zobaczcie, że na przykład jak chowam tutaj, to cały czas ten ogień pod wodą się jakiś tam pojawia, nie? Ale jak wejdę sobie troszkę dalej, to ten ogień w pewnym momencie znika. I jedyne, co jest nierealistyczne, to to, że jak wyjmujemy sobie tą strzałę z wody, to ten ogień natychmiast się pojawia, nie? No i teraz pytanie, nie? Czy można to zaliczyć, kurde, czy nie można tego zaliczyć? To jest mega dobre pytanie. Jakbyście mogli pomóc w komentarzu, to byłbym bardzo wdzięczny. Zespawnujmy sobie jeszcze beczułkę z wodą i zobaczmy na jej przykładzie, jak to będzie wyglądać. Jak wsadzimy taką strzałę tutaj. Dobra, podchodzimy. Ona w ogóle tak trochę przenika przez tą beczkę, z tego co widzę, nie? Jakby ta beczka nie miała kolizji względem strzały, którą w łuku ma Artur. No i jak sobie wsadzamy tą ognistą strzałę do beczki, no to faktycznie jest tak, jakby ten ogień znikał, ale też wszystko zależy na, od tego, na jakiej głębokości tę strzałę trzymamy, bo im bliżej powierzchni, tym ogień jest bardziej widoczny, a im bardziej tą strzałę damy w dół, tym no ogień staje się mniej widoczny. Właściwie to go w ogóle nie ma, więc tutaj słuchajcie, ja sobie to zostawiam jako mit niewyjaśniony i proszę was o pomoc, żebyście po prostu wyrazili swoje zdanie na ten temat. Jak to w ogóle interpretować? No w sensie jaka interpretacja waszym zdaniem jest po prostu tą słuszną. Z latającego balona nie można spuścić powietrza. Możesz w niego nawalać z czego chcesz, a i tak ci się nie uda. Latanie, słuchajcie, tym ustrojstwem to jest dopiero zajebista przygoda. W ogóle świat, jaki jest wykonany w tej grze, no, wygląda po prostu przecudownie i taki lot balonikiem jest czymś rewelacyjnym po prostu. Moi drodzy, wiem, że teraz, słuchajcie, będę ryzykował dużo, ale spróbuję sobie, będąc na dużej wysokości, przestrzelić ten balon. No liczę na to, że rzeczywiście jest tak, że ja z tego balona, kurde, nie mogę spuścić powietrza, czyli innymi słowy, nie mogę go przestrzelić, nie? Jak na razie wam powiem, że tak troszkę w sumie to wygląda, nie? Bo już trochę kul wystrzeliłem. Oj, oj, oj. Ty, kiedy ja się na ziemi znalazłem? Tak czy inaczej, nieważne. Ważne jest to, że rzeczywiście no, nie wygląda na to, żebyśmy dali radę sobie takiego balona przestrzelić. Czy z rewolweru, czy teraz z jakiegoś karabinka, no po prostu nie jestem w stanie tego zrobić. Jedyne, co mi jeszcze przychodzi do głowy, to użyć tego wspaniałego urządzenia, które sobie przed sekundką zespawnowałem. Boję się tylko, że jak użyję tego urządzenia, tej kurde przepotężnej armaty, którą w ogóle chyba troszkę mam źle ustawioną z tego co widzę. Szlag by to. Zmierzam do tego, że boję się, że rozpierdupcę cały ten balon, a nie o to też chodzi, nie? Żeby Żeby nie rozwalić tego koszyka i ogólnie całości, tylko żeby przestrzelić sam balon, nie? Moi drodzy, teraz albo nigdy. W końcu mi się udało to jakoś tam sensownie ustawić, kurde. Pewnie coś robię ogólnie źle, I dałoby się zrobić to prościej. Nie, no to, to, to jest, to jest niezniszczalne całkowicie. W ogóle nie da się jakkolwiek tego balona przestrzelić. Ej, to, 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 to akurat trochę szkoda, bo raczej tutaj było do przewidzenia to, że gracze będą starali się, kurde, coś takiego zrobić, że będą starali, starali się ten cały balon rozwalić, a no jak widać Rockstar tego nie przemyślał i po prostu nie możemy go przestrzelić. Zatem mit możemy sobie oczywiście jak najbardziej potwierdzić. Nie będę, moi drodzy, udawał, że mi się badanie mitów w Red Deadzie nie podoba, bo mi się po prostu podoba. No ale oczywiście wszystko zależy od was, także dajcie znak jakimś tam, nie wiem, komentarzem, lajkiem bądź subskrypcją, czy kontynuować tę serię, czy ją po prostu olać. Tymczasem zapraszam was na wideo, które macie na górze, na dole, oba są fajne, także cokolwiek wybierzecie, to i tak będzie ok. Dziękuję oczywiście na sam koniec patronom, a tymczasem żegnam się z wami. Trzymajcie się i do zobaczenia. Strzałeczka.